Kocham Świnoujście i zawsze z wielką ochotą tutaj przyjeżdżam.
To już po raz 11 spotykamy się w Świnoujściu.
Możemy tutaj spotkać ludzi z całego świata.
Są z nami, proszę Państwa, dzisiaj przedstawiciele Austrii, Białorusi, Belgii, Chin, Cypru, Republiki Czeskiej, Demokratycznej Republiki Kongo, Grecji, Iranu, Izraela, Łotwy, Malezji, Mołdowy, Panamy, Republiki Południowej Afryki, Rumunii, Słowacji, Szwajcarii, Tajlandii i Urugwaju. Serdecznie witamy w Świnoujściu.
To jest bardzo potrzebna konferencja, bo nie tylko pokazuje potencjał Świnoujścia, zachodniego Pomorza, ale także potencjał ludzki, potencjał związany z możliwością działania, współdziałania, współpracy na rzecz rozwoju gospodarczego.
Forum BBF będzie dobrą okazją na to, żebyśmy mogli otworzyć współpracę pomiędzy Wietnamem a Polską.
Każda konferencja, on ta ma charakter cykliczny, jest dobrą okazją, żeby przyjeżdżać.
I dzięki BBF-owi możemy przekazać, sprzedać i nawiązać różnego rodzaju kontakty.
Very important forum here, very pleased to be here, very pleased to meet experts in the area of energy security, but not only that, in the business-related matters.
My się nie mądrzymy, my się wymieniamy doświadczeniami, swoją wiedzą teoretyczną, często właśnie praktyczną, zdobytą gdzie indziej, która jest przy okazji takich spotkań transferowana także do miejsc, gdzie te spotkania się odbywają.
I to w atmosferze bardzo ciekawej, w atmosferze fajnej dyskusji, ciekawej dyskusji, gdzie można się pospierać, podyskutować.
Baltic Business Forum. Tu można robić biznes.